Chodź się zabić, chodź, chodź zginąć, chodź zginąć. Trinity.
Tak właśnie zaczynamy odcinek, fajnie. Dobra, e, no dzisiaj będziemy grali na kanale rushhub kropka p l. E, według Alana będzie dominacja, według mnie będziemy ciągle ginąć, e, ale zobaczymy.
Nie wiem.
E, i na starcie mam parę kluczyków, pa, parę, okej, to jest mało. Otworzę sobie szybko bez animacji, żeby mieć jakiekolwiek itemy. W międzyczasie, gdy ja otwieram sobie skrzynki, chciałbym powiedzieć, że nagrywałem ten film ponad dziesięć godzin, więc bardzo chętnie bym przyjął łapki w górę i suba, bo montuję go o wiele, wiele dłużej i też chciałbym, żebyście przez cały film zobaczyli, jak bardzo się rozwoiły moje skillsy na Minecrafcie, bo ja szczerze zbytnio nigdy w taki tryb nie grałem. Chciałbym, żebyście zobaczyli, jak grałem kiedyś, czyli na początku filmu, i później jak grałem, czy gorzej, czy lepiej, to już zostawiam wam do opinii, napiszcie w komentarzach. A i chciałbym jeszcze powiedzieć, że ten film jest głównie poświęcony na nasze walki, jest to po prostu zlepek naszych wszystkich walk przez całe te dziesięć godzin.